W zalewie wampiropodobnego syfu człowiek ma czasem ochotę poczytać dla odmiany o wampirach, które nie błyszczą w słońcu, nie spoglądają na nas z okładek popcornu czy Bravo Girl i nie ratują z opresji 15-letnich dziewcząt. O wampirach z krwi i kości, które w ludziach widzą pożywienie, a nie obiekty westchnień. O wampirach, na których widok dzieci piszczą ze strachu, a nie ekscytacji. Z tego powodu pokładałem olbrzymie nadzieje w serii Bite Club, wydanej kilka lat temu przez Vertigo. Nazywam się Joachim Tumanowicz, oglądacie Szafę z komiksami. Bite Club przedstawia historię familii Del Toro, rodziny wampirów, w której ojciec założyciel przybył do Stanów Zjednoczonych przed 200 laty i od podstaw stworzył rodzinny biznes oparty na produkcji i dystrybucji narkotyków dla wampirów, których populacja w samym Miami sięga teraz 300 tysięcy. Eduardo Del Toro już na pierwszej stronie zostaje zamordowany, a familia staje nieoczekiwanie przed koniecznością podziału rodzinnego biznesu. Zaczyna się bardzo obiecująco. Trochę jak u Hitchcocka, zaczynamy od morderstwa i spodziewamy się, że napięcie będzie rosło. Potem jednak na planie pojawia się reszta rodziny i fabuła zamiast podążać w jakimkolwiek kierunku, rozłazi się na boki. Poznajemy Leto, jedynego chyba księdza wampira na świecie, jego siostrę, właścicielkę wytwórni muzycznej, matkę kleptomankę i wiele innych postaci. Każda z nich ciągnie przez chwilę fabułę w swoją stronę i w rezultacie nie dzieje się nic ciekawego. Dodatkowo odniosłem wrażenie, że scenarzystom tylko od czasu do czasu przypomina się, że bohaterowie są wampirami. Czasem ktoś wypije krew do obiadu, czasem ktoś przez chwilę jest super silny, ale to wszystko. Gdyby nie te drobiazgi, ten komiks równie dobrze mógłby traktować o zwykłych imigrantach z Ameryki Południowej. Motyw wampiryzmu w ogóle nie jest wykorzystany. Kolejnym durnym motywem, który nic nie wnosi do fabuły, jest VCU, Vampire Crime Unit. Jednostka policji zajmująca się wyłącznie przestępstwami popełnianymi przez wampiry. Powtórzę to jeszcze raz. Jednostka policji zajmująca się wyłącznie jedną grupą społeczną. Śmierdzi rasizmem? Trochę. Del Toro jednak nie muszą się przejmować, bo budżet tej jednostki jest mikry, funkcjonariusze są nieliczni i nierozgarnięci, a na sędziów zawsze znajdzie się jakiś hak. Podobno jeden z detektywów VCU poprzysiągł osobistą zemstę klanowi Del Toro, ponieważ Eduardo zamordował jego ojca. Mówię podobno, ponieważ mówi o tym jeden dymek. Jeden! Na stu kilkudziesięciu stronach. To jest cała jego motywacja. Wszystkie postacie są tu płaskie jak Lady Cassandra O'Brien. Delta 17. Nie budzą u czytelnika żadnych emocji. Jedyne, co sobie pomyślałem po odłożeniu tego tomu na półkę, to oddajcie moje 20 dolców! Rysunki wewnątrz tego tomu zawodzą dwukrotnie. Najpierw, kiedy na pierwszy rzut oka okazuje się, że Frank Quitely jest odpowiedzialny tylko za okładkę, A potem, kiedy co krok, znajdujemy dowody na to, że David Hahn rysował ten komiks od niechcenia jedną ręką albo pod wpływem środków odurzających. W jego rysunkach jest tyle dynamizmu, że sprawdziłby się chyba tylko przy szkicowaniu martwej natury. I nie mam tu na myśli jabłek, marchewek czy innego zielstwa. Owoce i warzywa byłyby dla niego zbyt ruchliwe. Nie! David Hahn powinien rysować kamienie! Nie zliczę, ile razy czytanie tej serii sprawiało mi fizyczny ból. Pozwólcie, że przytoczę kilka przykładów. Tak wygląda wyważanie drzwi. Tak wygląda szamotanina. Czy Leto siedzi po lewej stronie Wiktora? Po prawej? Może znowu po lewej? A może w ogóle przenieśliśmy się do jakiegoś dziwnego wszechświata, gdzie w Miami obowiązuje ruch lewostronny? I czemu wszyscy zamiast uszu mają jakieś sercopodobne bohomazy? Tak wiele pytań! Tak wiele pytań! <sighs> Podsumowując, naiwnie wierzyłem, że jak Vertigo weźmie się za wampiry, automatycznie dostajemy gwarancję dobrej lektury. Nie mogłem się bardziej mylić. Nie powtarzajcie mojego błędu. A wiecie, co nie będzie błędem? Obecność na jutrzejszej szczecińskiej giełdzie komiksu i subskrybowanie szafy z komiksami. Nowe odcinki w każdy piątek. Do zobaczenia za tydzień.